Urząd Miejski w Brodnicy otrzymał dofinansowanie na odnowienie parku Chopina. Inwestycja realizowana będzie w ramach strategii obszaru prowadzenia polityki terytorialnej. Umowa o dofinansowanie odebrana została 28 lutego w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Kujawsko-Pomorskiego w Toruniu.
Projekt zakłada przebudowę alejek, tak by układem swoim przypominało poprzedni układ przedwojenny jeszcze. Oczywiście będą zmodernizowane wejścia tutaj od ulicy Kamionka, będzie ich 3, one będą już dostosowane dla osób z niepełnosprawnościami. Również wejścia i wyjścia z parku na ulicę Zamkową. Będą nowe nasadzenia, pielęgnacja zieleni. No i oczywiście to, na czym nam najbardziej zależało, aby przywrócić tutaj tą scenę, która kiedyś funkcjonowała, aby móc tutaj spędzać wolny czas, słuchając koncertów kameralnych w Parku Chopina. W tej chwili przygotowujemy specyfikację, by ogłosić przetarg, który prawdopodobnie to nastąpi w miesiącu kwietniu. Termin, aby zakończyć tą inwestycję, to jest czerwiec przyszłego roku, tak by do października rozliczyć cały ten projekt z Urzędem Marszałkowskim.
Całkowita wartość projektu wyniesie ponad 4 miliony złotych, z czego dofinansowanie to ponad 2 miliony 700 tysięcy złotych. Na przełomie lutego i marca w Urzędzie Miejskim w Brodnicy odbył się szereg spotkań związanych z przebudową Krajowej 15 na Olsztyn. W ramach zadania przebudowana zostanie również ulica Sikorskiego, która nie jest drogą miejską.
W ubiegłym tygodniu z inicjatywy miasta odbyło się spotkanie z udziałem dyrektora oddziału Bydgoszczy, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. W spotkaniu również uczestniczyli nasi parlamentarzyści. Oto dzięki ich lobbowaniu ministra infrastruktury ta inwestycja została wpisana do Krajowego Programu Budowy Dróg. Projekt zakłada przebudowę drogi krajowej nr 15 na odcinku od Ronda Olsztyńskiego do Tamy Brodzkiej. Jest to odcinek powyżej 4 km drogi. Będzie przebudowana sama nawierzchnia, ale również będzie pobudowana ścieżka pieszo-rowerowa na terenie miasta po obydwu stronach drogi, natomiast poza miastem już po lewej stronie w kierunku Tamy Brodzkiej. Będą wybudowane dwa ronda, pierwszy przy ulicy Strażackiej, drugie przy ulicy Żmijewskiej. Przebudowa również będzie dotyczyła zatok autobusowych, jak również wybudowanie dróg serwisowych i ekranów akustycznych.
Zadanie ma zostać wykonane w formule zaprojektuj i wybuduj.
Formuła zaprojektuj wybuduj będzie polegała na tym, że Wykonawca będzie miał najpierw zaprojektować, a potem zrealizować zakres prac, który zostanie nałożony w ramach programu funkcjonalno-użytkowego, który opracowujemy jako Generalna Dyrekcja Oddział w Bydgoszczy. Na te zadanie tak naprawdę wykonawca będzie miał do przygotowania dokumentacji 10 miesięcy i 7 miesięcy na uzyskanie decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej, czyli tak zwanego ZRID-u. Dopiero potem wykonawca będzie mógł wejść na prace budowlane już konkretnie w terenie, gdzie myślę, że dopiero to nastąpi w okolicach 27, 28 roku. Mam nadzieję, że sprawnie przeprocedujemy ten ZRID, sprawnie przygotujemy tą dokumentację wspólnie z wykonawcą, no i oczywiście z samorządowcami, bo to nie tylko miasto Brodnica, ale również gmina Brodnica również w tym zakresie, gdzie też jest tam pewien udział finansowy, chociażby związany ze ścieżką rowerową.
Przetarg na to zadanie ma zostać ogłoszony jeszcze we wrześniu tego roku.
Postępowanie przetargowe na zaprojektuj, wybuduj planujemy ogłosić w miesiącu wrześniu, więc tak naprawdę dużo czasu nie zostało, stąd też tak naprawdę te kolejne spotkania co 2 tygodnie po to, żeby doszczegółowić, dograć, podpisać stosowne porozumienia, uzgodnienia, żeby można było to wypisać literalnie, żeby potem nie było sytuacji takiej, że jak czegoś nie ujmiemy, to wykonawca będzie sobie od nas rościł dodatkowe wynagrodzenie w tym obszarze.
Rozpoczęła się rekrutacja do przedszkoli miejskich w Brodnicy. Wnioski można składać do 28 marca. Każdy rodzic lub opiekun prawny złożyć może wniosek maksymalnie do 3 przedszkoli miejskich. W Brodnicy w tym roku w przedszkolach miejskich jest 213 miejsc dla nowych dzieci oraz 3 miejsca w oddziałach specjalnych.
Kryteria brane pod uwagę w przyjęciu do przedszkoli to kryteria ustawowe oraz kryteria lokalne. One tak naprawdę są niezmienne od 2017 roku. Mówiąc o kryteriach lokalnych, mam tutaj na myśli po pierwsze wielodzietność rodziny, po drugie niepełnosprawność kandydata, rodziców bądź rodzeństwa, czy też samotne wychowywanie dziecka, bądź też bycie dziecka w pieczy zastępczej. Jeżeli chodzi o kryteria lokalne, to tak jak powiedziałam, one są także niezmienne i funkcjonują zgodnie z założeniami przyjętymi przez Radę w 2017 roku. I jest to przede wszystkim praca obojga rodziców, jest tym kryterium także rodzeństwo, które jest w tym przedszkolu, o miejsce, do którego ubiega się kandydat. Kolejne kryterium to odległość, w jakiej mieszka potencjalny kandydat od przedszkola. I w końcu ostatnie kryterium, czyli deklarowana liczba godzin.
14 kwietnia w przedszkolach miejskich pojawi się lista zakwalifikowanych dzieci. Na wybór przedszkola w przypadku złożenia więcej niż jednego wniosku rodzice mają jeden tydzień.
Wszystko po to, aby ostatecznie 28 kwietnia Pojawiły się listy dzieci przyjętych do danego przedszkola. Oczywiście mówimy tutaj o przyjęciu na nowy rok szkolny, czyli od 1 września 2025 roku. Prawo do wychowania przedszkolnego mają wszystkie dzieci w wieku 3 do 5 lat, natomiast dzieci sześcioletnie, pamiętajmy o tym, że mają obowiązek rocznego przygotowania przedszkolnego.
W Brodnicy rodzice dzieci uczęszczających do przedszkoli publicznych ponoszą tylko koszty żywieniowe oraz opłatę za pobyt dziecka w przedszkolu w ponadwymiarowym czasie.
W przedszkolach miejskich rodzice płacą stawkę żywieniową, stawkę, która jest uzgadniana zawsze z burmistrzem i jest ona zmienna, no bo wiemy, że rynek cen żywności jest u nas bardzo zmienny. Natomiast przedszkole publiczne w wymiarze 5 godzin świadczy usługę bezpłatną. To, co rodzice płacą, to jest ta stawka za jedną godzinę czasu pobytu dziecka ponad 5 godzin. I w mieście Brodnicy ta stawka od wielu, wielu lat jest 1 złotówka.
Od grudnia zeszłego roku w piwnicach zamkowych w Brodnicy można podziwiać cyfrową rekonstrukcję Brodnickiego Zamku Krzyżackiego. To niezwykła okazja dla fascynatów historii naszego regionu. Na Brodnickim Zamku umieszczona została również ścieżka edukacyjna składająca się z 5 tablic, na których umieszczone zostały infografiki oraz ciekawe fakty na temat istotnych aspektów zwiedzanego miejsca.
Projekt ten zakłada przedstawienie w nowoczesny sposób naszego zamku tutaj w Brodnicy. Mamy pokazane chociażby za pomocą plansz, jak te etapy budowy tego zamku, etapy składowe. Na planszach oprócz podstawowych informacji znajdują się również kody QR, które umożliwiają poszerzenie swojej wiedzy. Każdy zwiedzający po zapoznaniu się z tym kodem ma dostęp do rozwinięcia wiadomości, które umożliwiają pozyskanie szerokiej wiedzy, zarówno o etapach prac badawczych prowadzonych tutaj wcześniej na terenie zamku i jego okolic oraz chociażby osób, które tutaj na tym zamku przebywały i jak w ogóle wyglądało życie w naszej warowni. Dodatkowo jedna z tablic informacyjnych zawiera informacje odnośnie fauny i flory, która tutaj na zamku występuje, czyli chociażby opisane są siedliska ptaków, które tutaj występują, czy otaczająca nas przyroda.
Zadanie dofinansowane zostało w ramach Krajowego Planu Odbudowy kwotą 64 tysięcy złotych.
Cały ten projekt to tak naprawdę początek naszych działań, ponieważ w przyszłości planujemy wzbogacić naszą ofertę o cyfrową rekonstrukcję kaplicy zamkowej.
Całość tych działań ma na celu unowocześnienie doskonałych do tej pory istniejących pod względem doskonałych, pod względem merytorycznych wystaw. Jednakże chcemy wzmocnić siłę przekazu o nowoczesne środki, które, nie ma się co oszukiwać, dużo bardziej i dużo chętniej są przyswajane oraz przez młodych ludzi, ale nie tylko. Dzisiaj nowoczesność wkracza właściwie w każdy etap naszego życia i w ten sposób chcemy też w ten nurt się włączyć.
Nowe atrakcje zamku zwiedzać można w godzinach pracy muzeum w ramach standardowych opłat zwiedzania obiektów muzealnych. W marcu zapraszamy na kolejne seanse filmowe, tym razem w ramach prowadzonych przez Brodnicki Dom Kultury klubach filmowych. W ramach filmowego klubu seniora 20 marca o godzinie 11 zapraszamy na film Cześć, na imię mam Doris. Seans jest bezpłatny, nie ma biletów oraz rezerwacji. 20 marca o godzinie 18 zapraszamy na seans w kinie Nie tylko dla kobiet. Wyświetlony zostanie film Dzika Droga. Seans jest bezpłatny, nie ma również biletów oraz rezerwacji. Natomiast 21 marca o godzinie 18 zapraszamy na seans w ramach dyskusyjnego klubu filmowego Brodnica. Członkowie klubu zobaczą film Dworzec Nadziei. Karnet członkowski wynosi 15 zł. Zapraszamy.